Wszystko zdrożało. Byle co się kupi, 100 zł trzeba dać. Jak się później 5 tysięcy wydaje na zimę.
Rocznie.
Tak. No lepiej, żebyśmy więcej dostawali, prawda? A ta trzynastka to wie pan, jak to jest.
Czy co, jakaś na przykład 3000 pani by wystarczyło? Czy 4, ile?
Myślę, że 3 mi wystarczy. Rachunek teraz, byle co się kupi, 5, 10 zł, 1000, 100 zł trzeba dać, jak się pójdzie do sklepu.
Czy na wszystko i tak dalej, sonda internetowa.
No proszę pana, nie bardzo, bo jak jestem sama, jak jest dwie osoby, całkiem inaczej, a jedna osoba to jest za ciężko.
Nie bardzo. A. Rozumiem. Czyli ta jedna emerytura. Ile tej emerytury?
I w swoim domu się mieszka, no.
A, ile tej emerytury około? Poniżej dwóch, powyżej 200.
2200.
No to tak średnio, przeciętnie, że tak powiem.
No.
Ile pani musiała mieć teraz minimum, żeby żyć godnie?
No ja wie pani, najgorzej na zimę, nie? Bo trzeba dużo opału kupić.
Ile ton węgla?
5 tysięcy wydaje na zimę.
Rocznie.
Tak, tak.
Tyle to ton, ile się za to kupi? Około 3, 4?
No 2 metry, 2 tony węgla i drzewo trzeba kupić.
Dwie. No drzewo też kosztuje, tak?
Drzewo też kosztuje.
Darmowe leki są na przykład...
Leki, jestem po udarze.
A, to leki paniom ile wynoszą?
Proszę pani. Leki, no to tak 150, no.
No to trochę, to trochę i wychodzi.
No, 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 no.
Czyli musi gdzieś...
Rachunki, światło, woda, teraz podatki, proszę pana, podatki teraz takie drogie, że nie wiem.
A, no tak.
No.
Czy nie jest tak kolorowo, jak w mediach mówią dla emerytów?
Nie, nie jest, nie jest.
Trzynastka pomogła coś, czy nic? Takie jednorazowo coś pomoże?
No, no wie pan, no zawsze coś tam się załatwi, nie? No ale wie pan, ale mówię, no lepiej, żebyśmy więcej dostawali, prawda?
Co byłoby lepsze od tego?
A ta trzynastka to wie pan, jak to jest, no.
Czy co, jakaś waloryzacja by się przydała większa co miesiąc, żeby to było?
Tak, tak, no właśnie, to by inaczej było, prawda? Zawsze by było parę złotych, a ta trzynastka jak się weźmie, to...
Czy na przykład 3000 pani by wystarczyło? Czy 4, ile?
Myślę, że 3 mi wystarczyło, bo mi tak brakuje mi troszkę, no, no.
3 tak, żeby bez szaleństw, ale... Musi ktoś pomagać jak...
No, dzieci pomagają mi, no.
Dzieci. No tak samo to ciężko pani była.
No, no.
Pani w domu, tak? No to...
No.
A prąd słyszała pani, że ma zdrożyć o 80%, od...
Wiem, wiem właśnie, o jak się zdrożeje, to już całkiem będzie, proszę pana.
Ta tarcza się skończy. A pani teraz ile za prąd płaci na przykład?
No teraz, no 3 rachunki po 150, no.
Około. To pani by wtedy 300 prawie płaciła, tak? Czy tam 250, no to...
No, no, a znaczy, ale w roku się płaci 6 rachunków, prawda?
Tak.
Bo do końca roku, no to 6 tysięcy za samo ten.
Jak po wyborach jeszcze takie pytanie, czy jest pani zadowolona z tych wyborów, czy wcześniej było lepiej? Ja wiem, za tego Tuska.
No, wie pan, ja wiem, no.
Jak było wcześniej za jego rządów, za Tuska 8 lat temu?
Oj, Teska, to ja nie, jego to w ogóle ja nie chcę, nie, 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 nie.
Co było źle wtedy? Pamięta pani tam?
Dla mnie to jest po prostu, było, a co było? Wszystko zabierał, prawda?
Była praca, rozwijał się.
Nie było trzynastek, nie było nic, proszę pana, pracy nie było, no.
To dlaczego ludzie za nim poszli? Jak pani myśli? Młodzi szczególnie.
No, młodzi właśnie, młodzi, wszyscy młodzi na niego, prawda?
Czy młodzi będą żałować? Dlaczego to zrobili?
Ale proszę pana, czy młodzi mieli kiedyś emeryturę? Niech pan powie.
Z czego będą?
No młodzi nie patrzą, czy o trzynastkę, na pewno.
Z czego będą, no. No ale w ogóle czy dostaną emeryturę?
A, no, to pani chodzi. Pani sobie jeszcze radzi z drożyzną ogólnie, no co zdrożało z jedzenia na przykład? Ile chleb kosztuje?
No wszystko zdrożało, proszę pani, niby ja tam chleba dużo mi nie idzie, bo wie pani, sama jestem. Ale jednak, ale jak się przerachunek teraz, byle co się kupi, 5, 10 zł, 1000, 100 zł trzeba dać, jak się pójdzie do sklepu.
Mięso jakieś coś tam. Cokolwiek pani kupi, jakieś takie skromne zakupy, 100 zł idzie.
Drogie, drogie.
Jak pani sobie jeszcze radzi z drożyzną ogólnie, no co zdrożało z jedzenia na przykład? Ile chleb kosztuje?
No wszystko zdrożało, proszę pani, niby ja tam chleba dużo mi nie idzie, bo wie pani, sama jestem. Ale jednak, ale jak się przepłaci rachunek teraz, byle co się kupi, 5, 10 zł, 1000, 100 zł trzeba dać, jak się pójdzie do sklepu.
Mięso jakieś coś tam. Cokolwiek pani kupi, jakieś takie skromne zakupy, 100 zł idzie.
Drogie, drogie.